Państwo Dursleyowie spod numeru czwartego przy Privet Drive mogli z dumą twierdzić, że są całkowicie normalni. Chwała Bogu. Byli ostatnimi ludźmi, których można by posądzić o udział w czymś dziwnym lub tajemniczym, bo po prostu nie wierzyli w takie bzdury. Tak niewinnie zaczyna się pierwszy tom Harry'ego Pottera. Książki, która jest jedną z licznych pozycji znajdujących się na liście książek zakazanych. Mamy dzisiaj ze sobą egzemplarz z Biblioteki Publicznej Gminy i Miasta Jarocin. Ta książka nie wygląda, jakby była zakazana, ale jak gdyby była czytana przez wielu użytkowników. Spróbujmy się dowiedzieć, o co w zasadzie chodzi w Tygodniu Książek Zakazanych. Trwa Tydzień Książek Zakazanych. Dlaczego biblioteki promują w ogóle taką akcję?
Nasza biblioteka bierze udział w tej akcji, ponieważ chcemy zasugerować czytelnikom, że mają teraz taki wolny dostęp do półek, jakby w tym sensie, że kiedyś książki były zakazane, pewne tytuły, a dzisiaj mogą swobodnie sobie wypożyczyć na przykład czy to jakąś lekturę, czy inną jakąś pozycję książkową.
Na tej liście, którą czytałam całkiem niedawno, jest wiele książek, które stały się lekturami szkolnymi, które nadal funkcjonują w taki sposób. Jak to się stało?
Ja myślę, że głównie tutaj powodem w ogóle wszystkich książek, które kiedyś były zakazane, są teksty w nich zawarte, czy to jakieś poglądy polityczne, religijne. No i głównie w większości właśnie to powodowało, że one były na takiej liście.
Jakie lektury szkolne, z którymi teraz uczniowie się spotykają, znajdują się na liście książek zakazanych? Myślę, że to może ich zachęcić do przeczytania. Zakazany owoc zawsze smakuje najlepiej.
No na przykład Jądro ciemności, Rzeźnia numer 5, to z niektórych Ferdydurke, niektóre właśnie z tych lektur, które kiedyś były zakazane, a dziś można sobie wypożyczyć.
A najdziwniejsza ciekawostka, z którą spotkała się Pani na liście książek zakazanych?
No z takich dziwnych rzeczy i powodów, dla których książka była zakazana, no to na przykład bajka o czerwonym kapturku. No i tutaj jako jeden z powodów było wymieniane to, iż kapturek niósł wino w koszyku dla babci. I to był ten powód, dlaczego ona była na cenzurze.
Czy na tej liście książek zakazanych znajdują się też współczesne pozycje, czy tylko te, które są związane z przeszłością?
Tak, znajdują się też współczesne, między innymi Harry Potter, no i niektóre książki są cały czas jakby zakazane i trudno dostępne, nie? Jest kilka takich pozycji, na przykład jak Mein Kampf, także tutaj jest, nieraz się zdarzą takie książki, które cały czas są jakby zakazane.